Witajcie, kochani, ponownie na kanale Mój Garaż. Z racji tego, że mam trochę wolnego czasu, a oświetlenie w domu, które mam, nie bardzo mi się podoba, więc postanowiłem zrobić sobie własne. Bo te w sklepach to mają po prostu kosmiczne ceny, a uwierzcie mi, można sobie zrobić fajne oświetlenie za naprawdę kilka złotych. Takie, którego nikt nie ma i będziecie z niego naprawdę zadowoleni. Już Wam pokazuję, o co chodzi. W domu, który kupiłem i wyremontowałem, sytuacja była taka, że do sufitu wyszło mi jakieś 2,30. No, czyli nie za wysoko, żeby powiesić jakiś normalny żyrandol. Więc muszę umocować coś, co będzie wisiało blisko sufitu. Można kupić oświetlenia, jakieś plafony, nie plafony, montowane w sufit bezpośrednio, paski jakieś, ale to takie, powiem Wam, taki szpital trochę. Bo od razu mi się kojarzy, jak w szpitalu jest sufit z kasetonów i bezpośrednio w tych kasetonach są wmontowane właśnie oświetlenia z jakimiś tam świetlówkami LEDowymi czy z czymś innym. Ja postanowiłem sobie to zrobić w ten sposób. Patrzcie. Mam belek drewniany, dębowy. No, belek znalazłem u mojego brata. Koło ma 20 lat ten belek. Ma wymiary 8 na 4 cm. Do tego belka kupiłem taką standardową lampę LEDową 120 cm. I mam też taki element. To jest taki szyna taka na pasek LEDowy. Już się pewnie domyślacie, o co chodzi. Planuję to zrobić w ten sposób, że ten belek przytnę sobie na odpowiednią długość, oszlifuję go, w nim z tej strony tu u góry zrobię jeden rowek i obok drugi rowek. Na długość taką, żeby elegancko spasowały mi paski LEDowe, które są w tej lampie. Po prostu tą lampę wybebeszę, wyjmę aby z niej środek, a reszta śmietnik. Ona kosztowała kilkanaście złotych. Tak, frezarką górnowrzecionową wyfrezuję sobie tutaj dwa rowki i zamontuję na równo, żeby mi się zlicował ładnie ta osłona, ta szyna na ten pasek LEDowy, nie? Potem w tą szynę wsadzę. No oczywiście szynę trzeba jakoś zasilić. Z tej strony wyfrezuję sobie rowek, żeby weszedł mi cały ten zasilacz, ta przetworniczka.
I jeszcze taki mam pomysł, że mam zasilacze takie typowo do LEDów i z boku na tym zrobię oświetlenie, ja wiem, może 60 cm długości będzie miało, tak żeby po zamontowaniu tego do sufitu w ten sposób paski LEDowe świeciły mi do dołu, włączane jednym przyciskiem na włączniku takim podwójnym, a tutaj z boku, z jednej i z drugiej strony zamontuję sobie paski takie LEDowe, małej mocy, żeby mi to jakoś tam wyglądało. I w momencie, kiedy włączę jednym włącznikiem, zapali mi się w dół dwa mocne paski. Ta lampa ma 18 W poboru mocy. Niby oni tu mówią, że świeci jak 160. Uwierzcie mi, że świeci. Naprawdę świeci. Jest widno. Szpilki można na podłodze zbierać. Bez problemu. A tutaj z boku, tak jak mówiłem, przy zapaleniu drugim włącznikiem światło mi się będzie rozbłyskiwało sufit. I tak to zamierzam sobie zrobić, także biorę się do pracy. Za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. No i cóż, moi kochani, magia telewizji, trwało to kilka sekund, ale wygląda to tak. Belek jest przycięty, umalowany. Tutaj zamontowałem te paski LEDowe. Jest to praktycznie, jak widzicie, zlicowane do zera. A tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, zamontuję jeszcze pasek taki długości 60 cm. Też taki sam. Tutaj z tyłu już zamontowałem sobie zasilacz do tego. Tu u góry wsadziłem tą przetworniczkę, która była oryginalnie w tej chińskiej lampie. Tu mam uchwyty, też dodrukowałem sobie uchwyty, którymi to po prostu przyłożę do sufitu i cyk, przesunę na bok, mi się zapnie na suficie. Wyfrezowałem tutaj dużo więcej tego, no bo dąb jak to dąb, wiadomo, jest ciężki. Element ma 123, 133 cm długości, 4 na 8, no czyli trochę by to ważyło, ale z racji tego, że wyfrezowałem, praktycznie materiału zostało mało co, a jak będzie to od spodu zamontowane, to nie będzie praktycznie tego w ogóle widać, no bo to będzie przy suficie, nie? A przy okazji i zasilacz, i ta przetworniczka będą miały dobre chłodzenie, odprowadzanie ciepła. Dobrze, montujemy dalej paski. Przylutujemy paski, dotniemy sobie tą osłonę, tą szynę na ten pasek. Przylutujemy paski, wkleimy i zobaczymy, jak to świeci. Mam nadzieję, że będzie super. Za chwilę się pokazuję z powrotem. No i dobra, witajcie ponownie. Znów magia telewizji. Wszystko zadziało się bardzo szybko.
Mamy już wieczór, niestety. Oświetlenie w garażu mam jakie mam. Na razie zaczynam nagrywać takie filmiki, więc nagrywam z telefonu. Wygląda to jak wygląda, ale coś tam widać i myślę, że nie jest tak najgorzej. Dobra, mamy to złożone. Zrobiłem sobie taki kabelek, no miałem dwużyłowy, ale potrzebne mi trzy żyły, bo albo zapalam jedne lampki, albo zapalam drugie. Tu sobie złączyłem na złączki Wago. Bardzo dobre, super, naprawdę polecam. Tanie nie są, ale jest pewne połączenie, można w każdej chwili rozpiąć bez użycia żadnych narzędzi. Więc tak, tak jak Wam wcześniej pokazywałem, tu mam pasek LEDowy wstawiony. Z tej strony też już wstawiłem i z tej strony też już wstawiłem. Teraz Wam pokażę, jak to świeci. Najpierw zaświecimy pasek. Może będzie to słabo widać. Nie wiem, który pasek mi się zaświeci. Tak na razie na krótko sobie wtyknę w gniazdko. Wiem, że BHP nie pozwala. Pamiętajcie, że jak będziecie robić coś takiego, żeby nie pomylić faza 0. Bo te przetwornice chińskie są na to wrażliwe. Zaświeciłem. Boczne oświetlenie to jest w tej chwili 8 W. Wygląda to tak. No, po suficie będzie fajnie widać. Teraz Wam zapalę oświetlenie 18 W z tych dolnych pasków. Też nie pomylimy faza 0. Wygląda to, no widzicie, no. Naprawdę to świeci. Wygląda to super. Także jest spoko. Lampę uważam za zakończoną. Długość całkowita 123 i 2 razy po 4 na końcu, tutaj, od końca do końca tego baliczka, deski. To jest 123 plus 8, 131 cm. Cała belka ma długości. Będzie wisiała przy suficie tak. Nie będzie praktycznie nic widać. Jedna zrobiona. Jeszcze muszę zrobić takich lampek. Raz, dwa, trzy. Z tym, że jedną muszę zrobić bez bocznego oświetlenia, która będzie nad stołem kuchennym, nad stołem w jadalni. I jedną muszę zrobić na przedpokój, tylko muszę zrobić z tej krótszej lampy 60. Tam jest pasek 53 cm w niej.
Także biorę się dalej do pracy. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, łapka w górę. Jak coś, komentarz, jakieś pomysły, porady. Chętnie wysłucham, odpowiem. Pamiętajcie jeszcze raz, dzwonek, subskrypcja, żebyście wiedzieli, co ja robię, co tworzę. Przeważnie wszystko tworzę w takich domowych warunkach. Mam jakiś tam garażyk mały i coś sobie robię, coś sobie polutuję, coś sobie wyfrezuję, coś sobie zespawam. Tak jak to większość z nas potrafi. Oświetlenie mam nadzieję, że spoko. Subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę. Pamiętajcie, będzie to mnie motywowało do wstawiania następnych filmów. Dzięki za oglądanie. Cześć.